Hey, yo, watch out what you got.
They gathered by the sea, sand people
Biorę się za mój poranny pilates i wiem, ile razy już to mówiłam, ale na maksa się wkręciłam i sprawia mi on tak ogromną przyjemność. Szczególnie polecam kanał Sun Violet. Nawet nie jestem pewna, jak to się dokładnie wymawia, ale dzięki niej zmieniłam moje podejście do treningów, diety i naprawdę polecam sobie obczaić jej kanał.
at the sea, and what was left of me.
Hi guys, witam się już z wami tak oficjalnie z powrotem na moim kanale w kolejnym vlogu. Jestem po mojej takiej typowej, luźnej, porannej rutynie. Zrobiłam pilates, byłam z psem na spacerze i będę się teraz malować. Opowiem wam o dzisiejszych planach. Mamy godzinę 9. Ogólnie przez to, że rano coraz szybciej robi się jaśniej i w ostatnich dniach świeci słońce, mam o wiele więcej energii do działania. Coraz bardziej czuć lato i bardzo mi tego brakowało, bo nie powiem, nie miałam ostatnio za dużo motywacji, czy to do nauki, czy montażu, ale dzięki tej pogodzie, co jest dla mnie w ogóle niesamowite, mam o wiele lepsze samopoczucie. Czuję się jak nowonarodzona, mam mnóstwo pomysłów na filmiki i tak dalej. Dzisiaj mam ostatni dzień wolnego na studiach, więc uznałam, że to wykorzystam i jeszcze nagram jakiegoś takiego luźnego vloga. W planach mam pojechać na lumpeksy i zrobić taki second hand trip. Chcę sobie odświeżyć szafę na wakacje. Umówiłam się z przyjaciółką na godzinę 11, żeby jeszcze nie było jakoś tak specjalnie dużo ludzi w tych lumpeksach. Mam ogromną nadzieję, że coś znajdę, bo moja szafa naprawdę świeci pustkami, a nie chcę kupować za dużo w sieciówkach na ten sezon, bo staram się to ograniczać. Nie wykluczam tego w 100%, bo wszystko jest dla ludzi tylko z umiarem, ale najpierw po prostu wolę pójść do lumpeksu i tam coś poszukać i ewentualnie jak będzie taka konieczność, kupię sobie coś w sieciówce. Staram się zachowywać taki balans w tym wszystkim. Jak już tak do Was gadam, to powiem Wam, że chciałabym przejść jakiś taki wakacyjny glow up, coś sobie zmienić, czy to wprowadzić nową makijażową rutynę, albo pokombinować z przepisami i próbować nowych rzeczy. Dlatego też uznałam, że nagram tego vloga, żeby nie gadać tylko o produktywności, studiach i tak dalej, bo szczerze mówiąc przechodzę taki mini kryzys ze studiami aktualnie i może niedługo bardziej wypowiem się na ten temat, ale jeszcze póki mam wolne, staram się nie myśleć tak za dużo o tej nauce. Wiecie, cieszę się teraźniejszością i doceniam, co jest tu i teraz.
Czuję się teraz o wiele lepiej, taka pobudzona i myślę, że to jest idealny czas, żeby zrobić sobie śniadanie. Myślę, że nikogo to nie zdziwi, będę robiła owsiankę, tylko zastanawiam się, jaki smak zrobić. Postawię chyba na jesieniarę i zrobię taką jabłkową, objętościową, żeby było jej dużo, dam dużo cynamonu. Tak, to jest plan. Let's go! To jest mój taki klasyk, nigdy mi się nie nudzą te same dodatki i tak dalej. Gdybyście mogli poczuć, jak ona pięknie pachnie, normalnie jak szarlotka. Uwielbiam. Jeszcze odnośnie lata, nie mogę się doczekać, kiedy wreszcie wrócą takie świeże, sezonowe owoce, jak truskawki, maliny, borówki. Teraz, które są dostępne w sklepach, to nie jest jeszcze to samo. Czekam, aż wróci mi faza na smoothie bowls, owocki, lody i tak dalej. Nie wiem, o co chodzi, ale bardzo potrzebuję wakacji i mogłabym teraz mówić o nich non-stop. Ale najpierw sesja, co może być dosyć zabawne. Żeby nie było, że cały czas jem owsianki, ostatnio próbuję trochę nowych przepisów, tylko wtedy po prostu nie nagrywam vloga i ewentualnie wstawiam je na Instagrama, gdzie was zapraszam. Ale dajcie znać, czy chcielibyście na przykład powrót do serii Tygodnia Śniadań, gdzie pokazałabym wam całą sklejkę moich nowych przepisów, czy coś. Możecie napisać w komentarzu, co myślicie. Będę się teraz zbierać, zaraz wychodzę na pociąg. Biorę moją torbę z Londynu z Notting Hill i pakuję do niej drugą torbę, jakbym miała kupić więcej rzeczy w lumpeksie. Nie wiem, na co się nastawiam w ogóle. Butelka z wodą, pamiętajcie pić wodę. Portfel, wezmę jeszcze aparat i statyw i myślę, że to wszystko. I jeszcze zanim wyjdę, taki mój tip odnośnie lumpeksów. Przed pójściem na shopping polecam sobie przejrzeć Pinteresta, Instagrama i poszukać trochę inspiracji na outfity lub rzeczy, które chcecie kupić, bo wtedy możecie zrobić sobie taki plan działania i będziecie wiedzieć, czego konkretnie szukać i nie będziecie niepotrzebnie tracić czasu. Polecam. Postaram się nieco wychodzić z mojej strefy komfortu i nie ubierać się cały czas tak basicowo, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja się już ubieram i wychodzę, bo zaraz się spóźnię na pociąg, a tego nie chcemy. Siemano, jesteśmy pod pierwszym lumpeksem, który okazał się być zamknięty. Jestem w ogóle z Oliwią, siema, znacie ją z poprzednich vlogów. Mini fail, idziemy do innego. Generalnie jesteśmy w Gdyni, bo w Gdańsku lumpeksy są już tak drogie jak w sieciówkach.
To są najlepsze lumpy w Trójmieście.
Nie ogarniam Gdyni. Let's go!
On the outside looking in, I really wasn't sure what I was getting. Between the high waves on the sea, waiting for something to get to me. I wasn't sure what I was hoping for, you see.
Brandy.
But you act like gravity and you are pulling me.
Wyszłyśmy z pierwszego lumpa i był najdroższy dzień dzisiaj, bo dzisiaj jest poniedziałek, bo 56 zł za kilogram. Kupiłam tylko jedną rzecz. Dzisiaj w tym lumpeksie jest ostatni dzień i jest strasznie dużo ludzi, ale może coś znajdę, nie poddajemy się. Miałam nie kupować basicowych rzeczy, a kupiłam same basicowe rzeczy na razie. Najgorsze w lumpeksach jest to, że one tak wymęczają i usiadłyśmy teraz na ławce. Trochę ciężko mi się zmotywować, żeby wstać. A jestem w miarę zadowolona. Pokażę wam w domu, co kupiłam. Zrobimy haul. Czuję się jak po dobrym treningu, naprawdę. Teraz w sumie nie wiem, czy jeszcze pójdziemy gdzieś do jakiegoś lumpa, czy po prostu nie pójdziemy coś zjeść. Tak się zawsze kończy. Skończyło się na tym, że poszliśmy jeszcze do jednego takiego charytatywnego sklepu, gdzie nic nie znalazłyśmy i usiadłyśmy na jedzeniu, jak zawsze. Jesteśmy na pizzy. Bon appetit. Dobra, polecam. Wzięłam sobie sriracha na spróbowanie. A to jest ostre! Hello, jak widzicie, wróciłam właśnie do domu, jest po 16. Nie wiem, kiedy to minęło, jakoś dzisiaj mi tak szybko czas leci, ale pokażę wam na szybko, co kupiłam, bo trochę tego jest. W międzyczasie odebrałam też paczkę z Sinsaya, bo kilka rzeczy sobie zamówiłam stamtąd, więc też wam je pokażę. Łącznie w Gdyni byłam w trzech lumpeksach. W pierwszym był pierwszy dzień i było najdrożej, było 56 zł za kilogram bodajże, a w drugim był ostatni dzień i było 2,50 zł za sztukę. W pierwszym lumpeksie kupiłam tylko jedną rzecz, ze względu na to, że było dosyć drogo, a rzeczy, które znalazłam i wydawały mi się fajne, nie opłacały się aż tak, jak na przykład ta bluza z Brandy, która nie była jakoś w najlepszym stanie, a kosztowała jakieś 40 zł, więc ją sobie odpuściłam. Ale jak widać, można znaleźć jakieś fajne i nietuzinkowe rzeczy w lumpeksach, także polecam. Ledwo co zaczęłam pokazywać rzeczy i rozładował mi się aparat, przepraszam. Ale wracając, w pierwszym lumpeksie kupiłam taką luźną, wielką, oversize'ową koszulę. Tak naprawdę nic szczególnego, ale zamierzam ją nosić w wakacje na jakieś topy albo strój kąpielowy i to też jest taka moja porada, jeżeli idziecie na lumpeksy, żeby nie szukać tylko w jednym konkretnym dziale, tylko przeglądać we wszystkich, w męskich, dziecięcych, damskich, bo można znaleźć naprawdę fajne perełki. Kosztowała 12 zł, A w drugim, gdzie było 2,50 zł za sztukę, co było wspaniałe, ale było bardzo dużo ludzi i ciężko było w ogóle się tam odnaleźć. Ale dorwałam taki fajny sweter, golfik, coś w tym stylu. Może nie wakacyjny, ale bardzo mi się spodobał i uznałam, że skoro kosztuje 2,50, to go wezmę. Wolę ostatnio kupować w lumpeksach mniej, a bardziej przemyślanie, bo zdarzało mi się tak, że kupowałam bardzo dużo rzeczy, wracałam do domu i okazywało się, że większość z nich jest poplamiona albo ma jakieś dziurki, także nie zawsze więcej znaczy lepiej. Ale jeszcze, jak wspominałam, przyszła do mnie paczka z Sinsaya, więc weszłam na chwilę do galerii i tu też kupiłam trochę rzeczy. Jak mówiłam, staram się zachowywać w tym wszystkim balans. W Sinsayu kupiłam takie basiki na lato, które wiem, że będę nosić, bo będą pasowały mi do wszystkiego. I pierwszą rzeczą jest taki top biało-błękitny w paski. Mam go w rozmiarze S i kosztował 20 zł, plus miałam jeszcze jakąś promocję, więc nie wiem, ile końcowo wyszedł. Kolejnym topem jest taki zwykły czarny, który ma troszeczkę dłuższe rękawki. Nie wiem, co mogę więcej o nim powiedzieć, jak mówiłam, zwykły czarny basic. I go też mam w rozmiarze S i on jest bodajże w ogóle tego samego kroju co ten, bo też kosztował 20 zł. Mam jeszcze taki top z nadrukiem. Bardzo mi się spodobał ten nadruk, bo jest taki w motylki i ma ładny cytat. I'm working on myself, for myself, by myself. Self-care, self-love, coś, co lubimy, a jest naprawdę uroczy i ten akurat kosztował 26 zł. Jak już byłam w galerii, weszłam jeszcze do Cropa, gdzie były wyprzedaże i tam kupiłam jeden t-shirt, taki zwykły, lekko oversize'owy. Też ma jakiś taki self-care nadruk, it's all about balance. Mój styl to naprawdę jeden wielki basic. Nie wiem, czy jeszcze będę coś konkretnego dzisiaj robić. Na razie chciałabym odpocząć, bo jestem najedzona po tej pizzy. W ogóle byłam w bardzo fajnej miejscówce w Gdyni, w Ogniem i Piecem. Naprawdę mega fajny vibe, uwielbiam takie klimatyczne miejscówki. Bardzo dobry dzień, mam dużo energii i w ogóle jakoś taki lepszy humor mam, kiedy nagrywam. Dobra, i myślę, że w tym miejscu będę kończyć tego vloga, ponieważ nie zamierzam dzisiaj już nic ciekawego robić. Zacznę montować tego vloga i chwilę pewnie się pouczę, ponieważ jutro wracam normalnie na zajęcia na uczelnię. Mam nadzieję, że taka luźniejsza forma vlogów, gdzie nie uczę się i pokazuję więcej takiej codzienności, prawdziwej siebie, Wam się też podoba. Jeżeli dobrnąłeś do końca tego filmiku, możesz skomentować tą emotką. Zapraszam też na mojego Instagrama i TikToka, gdzie regularnie, codziennie się udzielam. Nie zapomnijcie też zostawić łapki w górę i subskrypcji, żeby być ze mną na tym kanale na bieżąco. Ja Wam jeszcze raz bardzo dziękuję, że spędziliście ten dzień ze mną i na maksa doceniam to, że jesteście tutaj. Do następnego filmiku i cześć!